Hejka, witajcie. Jakiś czas temu nagrałem filmik na temat wyglądu, zdrowia i troszeczkę, no troszeczkę was tam skłamałem, bo jednak nie, nie miałem zawsze zdrowia. Był czas, dziesięć, ponad dziesięć lat w moim życiu, kiedy bardzo chorowałem. Jako, no nie wiem, ośmio-dziesięciolatek to się zaczęło, skończyło mi się w wieku dwudziestu trzech lat. Więc to było ponad dziesięć lat. Chorowałem na chorobę dziwną taką, no niby to była choroba taką, co małe dzieci chorują, takie zapalenie jamy ustnej. Niby niegroźne, nic nieznaczące, ale choroba potrafiła zabrać mi w ciągu dwóch tygodni piętnaście kilo. Nie potrafiłem nic jeść. Robiły się takie w środku, w jamie ustnej dziąsła, język, takie ropne wrzody, które pękały. To były rany otwarte. Była tragedia. Słuchajcie, nie mogłem nic, nic jeść. Każde nawet połknięcie czegokolwiek sprawiało okropny ból. Przyjmowałem tylko płyny, zupki miksowane, bo jeszcze picie jakoś, ale to i tak było bardzo ciężko. Jako młody chłopak, no to była dla mnie trauma. To wszystko później wychodziło na usta, te usta całe były w bąblach. Lekarze twierdzili, że to choroba takich małych dzieci, które biorą brudne zabawki i do buzi tego i te bakterie się przenoszą. Nie wiedzą, dlaczego ja w takim późnym wieku zaczęło mi się to robić. Najdziwniejsze było to, że spędzałem właśnie dwa razy w roku, dwa tygodnie w szpitalu na kroplówkach, bo no nie byłem w stanie dostarczyć organizmowi odpowiedniej ilości witamin i minerałów, żeby normalnie funkcjonować. Gdyby nie to, to pewnie, pewnie bym po prostu, no, już by mnie tu nie było, bo nie dałem rady cokolwiek jeść. Więc w szpitalach robili mi mnóstwo badań przeróżnych. Próbowali znaleźć z wyprzedzeniem na przykład, bo to było na tych przesileniach tam między wiosną, latem, jesień, zima, to w tych czasach było właśnie jakieś przesilenia i wtedy atakowała mnie ta choroba. Ja już wiedziałem, kiedy to będzie. No i słuchajcie, najgorsze było, pamiętam te chyba pierwszy raz, lekarz mój taki domowy, miałem takiego domowego, rodzinnego lekarza, bardzo fajnego pana, przepisał taką fioletową, no może nie maść, to były taka, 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 taki płyn, który miałem smarować sobie te usta. To było po to, żeby wysuszyć to, co mi wychodzi. To było stosowane, nie wiem, przy, przy jakichś chorobach skórnych, więc on mi to dał. I rano obudziłem się i słuchajcie, ja w horrorze. Nie mogłem otworzyć ust. Zrobił mi się strup, nie wiem, o grubości centymetra na całych ustach. Taki strup. I nie mogłem ust otworzyć. Łzy, po prostu przerażenie. Jako ośmio-dziewięciolatek, no naprawdę, to było coś strasznego dla mnie. Poleciałem do mamy swojej. Ona nie wiedziała też, co zrobić. Słuchajcie, wzięła nożyczkami mi, przecięła tego strupa. Uważając oczywiście na moje usta, robiła to bardzo delikatnie.
Nie życzę tego nikomu. <laughs> To jest po prostu koszmar jakiś, że, że nie da się ust otworzyć. To, to tragedia. Dobrze, że nie miałem kataru, bo to że w ogóle by była tragedia. Ale było bardzo tragicznie. Trwało to dwa tygodnie. To tłumaczył lekarz, że wychodziło to z żołądka, szło do samej góry na zewnątrz. To musiało wszystko wyjść z, mo- z mojego ciała. I żadni, żadne leki, które brałem przez lata, żadne terapie, nic nie pomagało. Słuchajcie, jedna rzecz mi pomogła. Jedna rzecz. Wyjechałem z Polski na rok czasu do Irlandii. Mieszkałem nad morzem. Inny klimat, inne powietrze. Wszystko inne, wszystko po prostu całkowicie o sto osiemdziesiąt zmienione. I wyzdrowiałem, słuchajcie. Przestałem chorować. Od tamtego czasu minęło już, no, kupę czasu. Ponad dwadzieścia lat minęło i nie wraca ta choroba do mnie. Jak medycyna jest bezsilna w takich momentach, słuchajcie. I natura, natura mnie wyleczyła. Słuchajcie, inne powietrze, inny klimat. I od tamtej pory przestałem chorować. Mój organizm stał się silny. Jakieś takie przeziębienia to do każdego łapią, ale nic takiego poważnego, żebym leżał w łóżku. Jakieś, nie wiem, jak miałem gorączkę, to może, może przespałem się noc i na następny dzień rano już nic nie było. I tak jak wam powiedziałem, chcę to kontynuować. Chcę, żeby tak było zawsze. Mam, nie wiem, może <laughs> kiedyś ktoś powiedział, że może mam jakąś nadprzyrodzoną moc. Sam zacząłem w końcu w to wierzyć, że jednak moje ciało jest wyjątkowe, mój organizm jest wyjątkowy i potrafi zwalczyć wszystko. I dzisiaj, jako czterdziestoparoletni mężczyzna, wiem, że wszystko jest możliwe, że nasze ciało jest i umysł potrafi naprawdę wiele, ale musicie w to uwierzyć. Uwierzyć w to, że macie siłę, macie moc. Nie załamywać się, nie myśleć po prostu jak jest. Zacznijcie stosować te wszystkie rzeczy, które wam mówiłem w poprzednim odcinku. Wstawajcie rano, jedźcie dobrze, myślcie pozytywnie i przede wszystkim uśmiechajcie się. Bo to nie tylko dla innych, ale dla was będzie naprawdę dobrą rzeczą, da wam naprawdę mnóstwo pozytywnej energii. Pozdrawiam was, trzymajcie się.